Dzień dobry Państwu, Gazeta Finansowa, Beata Tomczyk, a moim rozmówcą jest pan mecenas Michał Wawrykiewicz, adwokat, współtwórca inicjatywy Wolne Sądy i Komitetu Obrony Sprawiedliwości K O S. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry. Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Nowa Izba Odpowiedzialności Zawodowej odmówiła uchylenia od immunitetu sędziemu wojskowemu Piotrowi Raczkowskiemu i to jest pierwsza decyzja tej izby w tak ważnej sprawie. Prokuratura ściga sędziego i byłego wiceszefa legalnej K R S w związku z decyzją o odtajnieniu akt afery szpiegowskiej. Czy może pan wyjaśnić, co dokładnie zdaniem śledczych było niezgodne z prawem w zakresie działań sędziego Raczkowskiego?
Jako obrońca w tej sprawie mogę opowiadać państwu szczegóły jedynie w bardzo ograniczonym zakresie, czyli w tym zakresie, który jest dostępny publicznie, ponieważ ta sprawa toczyła się w, w trybie utajnionym z uwagi na materię tej sprawy i zresztą wczorajsze uzasadnienie orzeczenia również było przedstawiane w zamknięciu, było utajnione. Natomiast to, co wiemy, to, co państwo również wiecie z mediów o tej sprawie, to to, że zarzut prokuratury dotyczył przekroczenia, domniemanego przekroczenia uprawnień przez pana sędziego Raczkowskiego. On wówczas był prezesem Wojewódzkiego Sądu Garnizonowego i miał kompetencje do odtajnienia akt bądź też do zmiany klauzuli z tajne na poufne. I w odniesieniu do tego stawia mu się zarzuty, dlatego że taką zgodę wydał, taką klauzulę zmienił w odniesieniu do akt pewnej afery szpiegowskiej z początku lat dziewięćdziesiątych. Zapewne, bo myślę, że taki jest główny cel tego postępowania. Ten zarzut próbuje prokuratura postawić sędziemu Raczkowskiemu dlatego, że dziennikarze, uzyskując dostęp do tych akt sprawy, wykorzystali informacje tam zawarte w tych odtajnionych aktach do napisania książki biograficznej o Antonim Macierewiczu, o książki, która uderzała w niego, e, która przedstawiała go w zdecydowanie negatywnym świetle. E, A ponieważ pan sędzia Raczkowski był wiceszefem, wiceprzewodniczącym ostatniej legalnej Krajowej Rady Sądownictwa i niejednokrotnie wypowiadał się na temat łamania zasad państwa prawa w Polsce, niejednokrotnie no, swoją postawą No, stał po stronie tych sędziów, którzy są niezależni, którzy bronią niezależności sądownictwa, niezawisłości sędziowskiej. No i zapewne tym podpadł, mówiąc kolokwialnie, obecnej władzy i dlatego to postępowanie. Zresztą to postępowanie jest też bardzo w pewnym sensie podobne do postępowania, które próbowała prokuratura krajowa rozpocząć również wobec pana sędziego Sądu Najwyższego Włodzimierza Wróbla. I tam też ten sam dokładnie prokurator Kamil Kowalczyk stawiał zarzuty panu profesorowi Wróblowi. Próbował uzyskać uchylenie immunitetu, aby móc postawić mu zarzuty. I dokładnie ta sama sytuacja jest tutaj, czyli za nie swoje błędy, dlatego że w sytuacji pana sędziego Raczkowskiego, no on był tylko tym, który podejmował decyzję na podstawie pewnej rekomendacji specjalnego organu, który zajmował się no, taką merytoryczną weryfikacją tego, czy dane akta można odtajnić, czy nie. I myślę sobie, że no, rzeczywista, rzeczywisty cel stawiania zarzutów panu sędziemu absolutnie nie ma nic wspólnego z przekroczeniem przez niego uprawnień, tylko jest pewnego rodzaju zemstą za jego działania w obronie państwa prawa.
A czy w pana mecenasa ocenie w Polsce mamy problem z dostępem do informacji, który utrudnia pracę dziennikarzom?
Myślę, że jak najbardziej ten problem jest istotny. Mamy, spotykamy się z tym no, niemal na co dzień. Wczorajszy, przedwczorajszy, przepraszam, reportaż dotyczący sprawy właśnie związanej również z Antonim Macierewiczem, sprawy związanej z podkomisją smoleńską i no, przeinaczaniem pewnych materiałów dowodowych, jak wynika z tego reportażu, z zatajnianiem pewnych dokumentów, z właśnie zatajeniem ważnych elementów i ważnych dowodów, które całkowicie zmieniają ogląd sprawy prezentowany przez podkomisję Antoniego Macierewicza. To myślę, że to jest doskonały przykład właśnie tego, że no, dziennikarze mają utrudniony dostęp do materiałów. Te dokumenty, które są istotne dla niektórych spraw, są ukrywane. Przypomnijmy sobie też sprawę z przełomu dwa tysiące dziewiętnastego dwudziestego roku, kiedy przed opinią publiczną były zatajone listy poparcia do neo-K R S-u. Wówczas przez wiele, wiele miesięcy my przed sądami domagaliśmy się i mimo prawomocnego orzeczenia w Naczelnym Sądzie Administracyjnym władza, czyli komisja, czyli, czyli Kancelaria Sejmu odmawiała przekazania, udostępnienia tych list poparcia, które, jak później się okazało, w momencie, kiedy zostały one wreszcie odtajnione, okazało się, zawierały bardzo dużo błędów i też były e, czynnikiem, też były dowodem na to, że ta nowa Krajowa Rada Sądownictwa została powołana w sposób wadliwy.
Panie mecenasie, to taka wiadomość teraz z ostatniej chwili, bo zapadła decyzja w sprawie sędziego Adama Synakiewicza. Jak pan ocenia tę sprawę sędziego i dzisiejszy wyrok?
No, sprawa jest dość oczywista. W tym wypadku jako jeden z obrońców pana sędziego mogę mówić o niej otwarcie, dlatego że no tutaj mamy do czynienia, znaczy po pierwsze jest to sprawa jawna, a po drugie jest to sprawa, która pokazuje w sposób absolutnie ewidentny, do jakich nadużyć prawa dochodzi w stosunku do sędziów, do jakiej presji, do jakich szykan, do jakiego efektu mrożącego, który ma wywrzeć wpływ na innych sędziów i spacyfikować ich niezawisłe orzecznictwo, doszło w ostatnich miesiącach i latach. Przypomnę, że pan sędzia Synakiewicz został zawieszony w czynnościach jednoosobowo przez ministra sprawiedliwości na podstawie decyzji, która została podjęta no, teoretycznie na podstawie prawa, na podstawie artykułu sto trzydziestego ustawy Prawo o ustroju Sądów Powszechnych. Wówczas, kiedy sędzia Synakiewicz wydał orzeczenie, tych orzeczeń potem było kilka, w których kwestionował status neosędziów powołanych na wniosek neo-K R S-u. Powiedział, że sąd z udziałem takich neosędziów nie jest prawidłowo obsadzonym sądem. Tym samym nie gwarantuje stronom, nie gwarantuje tym, którzy stają przed takim sądem, prawa do niezawisłego, bezstronnego sądu. Nie gwarantuje, że ten sąd wyda prawidłowy wyrok. I uchylił te orzeczenia wydane przez neosędziów. Za to został natychmiast napiętnowany, to zresztą publicznie powiedział minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, że tacy ludzie, którzy w ten sposób stają przeciwko państwu, powinni być napiętnowani, powinni być dotknięci postępowaniem dyscyplinarnym i wręcz powinni być usuwani z zawodu. Tak wówczas powiedział minister Ziobro. No i szybka reakcja ze strony ministerstwa, decyzja o zawieszeniu sędziego na miesiąc. Wówczas sprawa trafiła potem do Izby Dyscyplinarnej, zostały postawione zarzuty panu sędziemu, panu sędziemu Synakiewiczowi, no tak jak byłby jakimś przestępcą, a jego całym przewinieniem było wydanie wyroku zgodnie z orzeczeniami europejskich trybunałów, czyli jego sfera orzecznicza, coś, co jest święte, coś, w, w co nie można wkraczać. Żadna władza, ani wykonawcza, ani ustawodawcza, nie może wkraczać w tę sferę orzeczniczą sędziego, bo to jest, na tym właśnie polega niezawisłość. Nikt nie może wywierać presji. Za to sędzia został ukarany i dzisiaj sprawa trafiła na wokandę tej nowej Izby, Izby Odpowiedzialności Zawodowej i wydane zostało orzeczenie o charakterze formalnym, w której umorzone zostało postępowanie. Sędziowie w tej izbie uznali, że minęło już zbyt dużo czasu, minął ten termin, w którym sąd dyscyplinarny powinien zająć się weryfikacją orzeczenia ministra sprawiedliwości, orzeczenia tej decyzji ministra sprawiedliwości. No i w związku z tym sprawa jest umorzona. Pozostaje dosyć no, taki spory, spore rozczarowanie, dlatego że oczekiwaliśmy, że sędziowie Sądu Najwyższego zajmą się tą sprawą pod kątem merytorycznym, to znaczy ocenią, czy działania ministra sprawiedliwości mieściły się w granicach prawa, czy też były bezprawne. W naszej ocenie w ewidentny sposób były bezprawne. I tego oczekiwaliśmy, aby się znalazło w merytorycznym orzeczeniu w Sądzie Najwyższym. Niestety tak się nie stało. Sprawa została no, pozytywnie rozstrzygnięta, ale no, pewna ucieczka w formalizm przez sędziów Sądu Najwyższego miała miejsce. Jeszcze raz przypomnę, artykuł sto trzydziesty Prawa o ustroju sądów powszechnych. On mówi o tym, że sędzia może być zawieszony w natychmiastowy sposób jedynie wtedy, kiedy istnieją pewnego rodzaju nadzwyczajne okoliczności, czyli jeśli sędzia, nie wiem, pojawi się na sali sądowej w stanie nietrzeźwości, jeżeli zostanie złapany na gorącym uczynku popełnienia jakiegoś przestępstwa, to używa się właśnie tego artykułu sto trzydziestego, czyli odsuwa się go natychmiast od orzekania. I wyobraźcie sobie Państwo, że sędzia, który wykonywał orzeczenia europejskich trybunałów, został potraktowany właśnie w taki sposób. Odsunięto go od orzekania za to, że, no, że miał kręgosłup, że nie bał się ani ministra sprawiedliwości, ani nie bał się żadnego, żadnych reperkusji dyscyplinarnych. Po prostu okazał się prawdziwym, godnym swojej funkcji sędzią. I tak wygląda sytuacja, tak wyglądają represje wobec sędziów w Polsce. Dlatego oczekiwaliśmy, że ta, ta decyzja ministra sprawiedliwości zostanie napiętnowana, że wyraźnie zostanie powiedziane, co w mojej ocenie nie, nie budzi jakichkolwiek wątpliwości, że minister sprawiedliwości nadużył władzy, że przekroczył swoje kompetencje w ten sposób, traktując pana sędziego Synakiewicza.
Bardzo dziękuję. Pan mecenas Michał Wawrykiewicz, adwokat związany z inicjatywą Wolne Sądy i z Komitetem Obrony Sprawiedliwości K O S, był gościem Gazety Finansowej. Beata Tomczyk. Do widzenia. Wszystkiego dobrego dla pana. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.